Hej, siemano, z tej strony Ronnie, witam was w pierwszym odcinku FIFA 15 Ultimate Team Szczęśliwy Traf. Ach, się już nie umiem doczekać, kogo tutaj będziemy mieli w składzie, ale zanim to zrobimy, musimy sobie kupić parę paczek i z tych zawodników, co tam będzie, stworzyć jakiś skład jakikolwiek, żeby był. Bo jak wiecie, zrobimy sobie standardowy składzik, same brązowe karty i jakiś trzech złotych nieświecących, taki jak na początku dostajemy w fucie, więc myślę, że coś dobrego z tego będzie. I oczywiście w 10. lidze, co ligę, kiedy będziemy zaczynać nową ligę, zawsze będzie na Wawlu grał jakaś gwiazda. To ciekawe, kto dołączy do Wawla Wirek w tym sezonie. Może ten, kto jest nowy na moim kanale, to przypomnę zasady, jakie tutaj są rozgrywane w Szczęśliwy Traf, czyli gramy sobie w sezonie normalnie, w Ultimate od 10 do pierwszej ligi, co sezon zawsze będzie jakaś nowa gwiazda w moim zespole. Na przykład może teraz to być Neymar, w następnym sezonie jakiś inny, albo jakiś tańszy zawodnik Yaya Touré, albo nie wiem, Silva, ktokolwiek. I jak wiecie albo nie wiecie, jeśli przegram spotkanie, to nic się nie dzieje. Jeśli spotkanie zremisuję, to oczywiście dostaję srebrną paczkę, tą dużą za 3750, albo sobie kupuję jakiegoś srebrnego zawodnika na rynku. A jeśli wygram spotkanie, to analogicznie złota paczka, albo jakiś złoty zawodnik z rynku. Też może być taka sytuacja, że nasz zawodnik wyjdzie, to będzie zaliczane jako rage quit, no to wtedy sobie otwieramy złotą paczkę i jakiegoś złotego zawodnika wybranego przeze mnie, na jaką pozycję będzie chciał grać. To takiego na przykład chcę prawego obrońcy, szukam prawego obrońcy na rynku złotego, pyk, pierwszy na liście albo ostatni na liście, z pierwszej strony biorę go, rachu ciachu w moim klubie gra. No i teraz otwieramy sobie jakąś złotą paczuszkę trzech nieświecących złotych graczy. O, Akinfewa mi, ale to go nie dajemy do mojego składu. Będzie to, o, brązowy, złoty bramkarz, no już jest dobrze. No akurat tak się złożyło, za mało złotych zawodników nam tam przydzieliło, no to musimy sobie otworzyć jeszcze jedną paczkę dodatkowo. Uuu, tutaj znowu bramkarz, nie, to tego bramkarza sobie podarujemy. I weźmiemy sobie Rafinha jeszcze do naszego składu. Rafinha to jest koksowy zawodnik, 4 sztuczki, 4 słabsza noga, będzie się działo. Tak wygląda moja jedenastka, udało mi się stworzyć właśnie taki skład. No, atak Rafinha, Gameiro. No, może się będzie coś tam ciekawego działo w tym ataku. No, zaraz to przetestujemy. Ale zanim to nastąpi, musimy sobie kupić jakiegoś złotego zawodnika, jakąś gwiazdę do naszego klubu. Ciekawe, kto to będzie. Ktoś z pierwszej strony, jakiś drogi, jakiś, no prawie że najlepszy zawodnik, zobaczymy. Zobaczymy zaraz, kto to będzie. I musimy troszkę zmienić kryteria. Jakby szukało mi samych słabiaków, więc musimy sobie tutaj troszkę zmienić <laughs> ustawienia i może znajdzie jakiegoś lepszego zawodnika. Uhuhu! No, tutaj <laughs> czarnego klasera nam znalazło. Uuu, i Milna! <laughs> Ha, ha, ha.
To kogo by sobie tutaj wziąć? Jeszcze mamy tutaj Emenike, Lukaku. A to weźmiemy do mojego składu sobie czarnego Milnera na początek. Troszkę ciężko mi tutaj wsadzić tego Milnera, no to więc musiałem sobie wybrać taktykę na dwóch SPO, ponieważ nie mam lewego skrzydłowego ani lewego pomocnika. No nie wiem, no kiepskie zgranie, <laughs> ale myślę, że jakoś sobie damy radę. A przed każdym sezonem, zanim zaczniemy sobie rozgrywać spotkania w lidze, to najpierw mecz prawilny, towarzyski, żeby zobaczyć, jak tutaj nasz zespół się zgrywa ze sobą. Ciekawe, czy potrafią się ze sobą komunikować. No tutaj no, <laughs> reszta świata po prostu tutaj jest w moim składzie. Nie potrafi znaleźć przeciwnika. Pum, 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 pum. Dub i autostrada. Nareszcie kogoś znalazło. O, przynajmniej jakiś godny przeciwnik też ma słaby skład i chyba słabe zgranie z tego, co widziałem. No, to będzie dobry test dla mojej nowej drużyny. Widzicie to? Ale mi się nie chce grać już tego, nie pa. Woohoo! Ciule ważą FIFA! To spróbujemy zagrać z nim do pierwszej bramki. Oczywiście ten, kto strzeli, wygrywa. Ale wiadomo, że nasz przeciwnik nie wyjdzie, to jeśli ja strzelę pierwszy, wyjdę, to zaliczamy jako zwycięstwo. Bo w takich warunkach, no niestety, ale przepraszam was bardzo, ale się nie da rozgrywać spotkania. A nie wiem, czy to mój internet dalej tak zawodzi, ale wątpię. Leć. Chyba go za mocno wysunął. Zaraz zobaczymy. Tutaj takie emocje on stwarza FIFA. Ło, lecisz. Jung Juta! Jung Juta! No! No! Ile mam czekać? Marknij! Fantastycznie! Ale kiepsko. Może jakiś karny? Sędzia dyktuje nam karnego, ale w takich lagach, żeby trafić w zielone pole, to będzie naprawdę no, hardkorowe wyzwanie. Na szczęście pasek wydaje się normalnie leci w odpowiednim tempie, ale nasza gwiazda zespołu, czy to wykorzysta? Jest, na zielone trafiłem i pewna bramka, 1-0, Mylna zdobywa pierwszą bramkę dla Wawla Wirek w meczu towarzyskim. No, tak powinny grać prawdziwe gwiazdy, wykorzystywać wszystko, być pewnym siebie, prowadzić zespół do zwycięstwa i takich piłkarzy właśnie potrzebujemy. Nie, to nie ma sensu, nie, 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 nie. Damy mu zwycięstwo, ale my to robimy jako... No, zaliczamy to jako nasze zwycięstwo i sobie teraz kupujemy paczkę. Zaraz po skończeniu nagrywania zobaczymy, kto miał słaby internet, aż sprawdzę, bo jeśli ja, to są wielkie jaja. Dobra, to my sobie otwieramy złotą paczkę. Mam nadzieję, że tam ktoś będzie mówił czarny robek, ale byłoby fantastycznie.
Ruffier i Sakho, no tutaj Francuzi. <laughs> Fantastycznie, że trafiło nam się tutaj dwóch świecących zawodników. No lepiej nie można było trafić. Od następnego odcinka zaczniemy sobie rozgrywać już sezony w fucie. Myślę, że ten skład podoła wyzwaniu i na lajcie wygrają 10. ligę. Milna ich poprowadzi do zwycięstwa, do pucharu. A ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć!